Przyjechał Mondek, któremu remontowaliśmy silnik. Zrobił 1000 km i zaraz sprawdzimy, czy auto bierze olej po remoncie. Będzie chwila prawdy. Otworzymy maskę. Pomóż mi. No, otwórz maskę, bo trzymam telefon. Do góry. Silnik 1.8 benzyna, 125 koni. Przypominam, że silnik brał ponad litr oleju na 300 km. Tutaj wymienialiśmy pierścienie tłokowe, głowica po regeneracji. Auto zrobiło 1000 km od remontu. Zaraz zobaczymy, czy wziął coś oleju. O, pod maksimum olej. Czyli warto wymieniać pierścienie, remontować głowicę. Jeżeli macie ten problem, to na pewno Wam pomoże. Tutaj pukanka silnika nic nie dała. Jedynie remont. Dobra, to na tyle. Do zobaczenia. Łapka w górę.